Siemaneczko widzowie, no i już? Starczy przestawić?
Co jest?
No dobra widzowie, no witamy, no to tutaj w CS2, no jak tutaj widzicie, tutaj jest bardzo znany Grouzzy, czyli no właśnie tutaj ten, kto śledzi kanał, czyli chyba nikt, tutaj kojarzy go z Minecrafcika pewnie, tak?
Siema.
No właśnie.
Proszę zaprosić na mój kanał i masz wstawić link do niego w opisie.
No właśnie. O, siemano. Dobra, pa, ja tu granatnika. Palatnika jeszcze tu rzucę, cyk. Ale hedzika, ty, ale hedzik leciał. O chłopie, dwa hedziki.
No i o sponsorze odcinka powiedz G4.
Czy nie ma sponsora? Dobra, widzowie, zapraszam na stronkę G4 Skins, G4 Skins się pisze, proszę wejść.
No ale...
Proszę tam użyć mojego pięknego kodu promocyjnego Firoax, macie 5% do doładowania portfelika. No i oczywiście macie codzienny darmowy bonusik. O, właśnie mnie jakiś leszczu zabił. 2115. No tutaj. O.
Aha.
Ty, coś chyba... No. Nie za fajna ta rundka pierwsza. To ja nie mam czym grać.
Ja nie lubię Juspa.
Ja kupuję to. Mam nadzieję, że się wam oczywiście takie coś spodoba, CS-ik piękny, bo Fortnite to gówno, Minecraft też, bo nie ma co tam robić. Dobra, jest tam na lobby. Ty heada mu chyba dałem, ale nie jestem pewien. Dobra, wlatuj, ja nie. Patrz, tak to się
No, pograli.
robi. Jeszcze to wygramy, tak? To były tylko rozgrzewkowe, tak? Pamiętajcie. Musimy się ogarnąć, tak? Musimy dla widza wygrać, tak?
Dobra, Digielek sobie kręcę.
Ładny skinek, widzowie? Dla widza. Cyk. I pa, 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 pa. Ostry wjazd. Dead. No i ładnie, no i tak to się robi, tak?
No.
Mówiłem, że to rozgrzewkowo, nie? Mówiłem?
No i teraz już przełamaliśmy się, tak?
Ładnie leży. Tu.
Plecy, plecy, drzwi, drzwi, drzwi.
Ta, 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 ta. Dobra, pa, dymniaka mu rzucam, chłopie.
Idź sobie tam do tego tunelu, idź za siebie, tam będziesz miał kałacha.
Czekaj, patrz.
Dawaj.
On nie wie.
Dawaj.
Bo za krótki czas. Śmiesznie jak mi heada da teraz, nie?
Bo on dostaje, on dostaje.
Uho! Chłopie. Łatwo. Tak to się robi, no. Ej, chcesz AWP może?
Nie.
A.
Nie, dzięki, dzięki.
No to nie. Dawaj, chodź się podsadzimy. Weź tu kucnij. I ty rzucam.
Drzwi.
Dobra.
Da.
Najda rzuciłem. Zabiłeś?
Tak, drzwi zabiłam.
Tu drugi.
Ja.
Ładnie. Co miał, co miał? SG. Widzowie, mówiłem, że to rozgrzewkowo, prawda?
No, proszę, widzę 3-3. Już remisik.
No. Dobra, patrz, ja to robię tak. Ja tam najdzika. Dobra, ja tam Palaka rzucam. A, no chyba, że smok. Ja robię.
Przed tunelem.
Ładna reakcja.
Też mi dupę.
Drugi tu nie będzie. Nie ma.
Jest drugi na mnie.
Ładnie. Leszyk na wygraną. Ty, bo to gdzieś będzie koniec rundy. Koniec gierki pierwszej połowy jakby no. Koniec pierwszej połowy, tak. O, ładny najdzik. Dobra, rush. Spray. Nie wiem gdzie.
Czekaj.
Flesza rzucam.
Chyba gdzieś tam, nie wiem.
Czekaj, ja tutaj sprawdzę.
Patrzę ten tunel.
Nie ma chyba. Dobra, stajemy tu, no czekamy.
O, jest tam. Też masz 12.
Na lewo był chyba.
Dobra, wykampmy to.
O, dostałem. Idzie chyba. Właśnie, ty na bombie po prostu ten stoi tyle. Idzie chyba odtąd. Od tej, tak myślę. No i ładnie.
O. No i widzowie.
Buter, buter, balt.
O, jaki comeback?
Mhm.
No.
Dobra, berety czy to? Ręce, pęce, górę, ręce, bla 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 bla.
Kamizelka.
Bereciki. Musimy nagrać jakiś ten challenge, nie? Piszcie propozycje, widzowie.
Nie wiem w sumie, czemu tędy poszedłem.
Ja tym tunelem.
Chciałem.
Ale dostałem rybę. W ogóle. To ładuj. Uuu, Sigma.
No widzisz. Grasz?
Dawaj, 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 ogień.
Ty, nie wiem. Oj tam. Wstałem. Spray.
No.
Plecy. Za słupem. No.
Aj.
Drugi tam jest. Nie no, jak ja... Nie no. Co ja mam zrobić z 18 HP? Nie, ja chcę wiedzieć, ile mu HP zostało, nie?
Chłopie, to no może
Cyk, pyk. Pewnie znowu, znowu się podsadzili, to wolę heada od razu. Jest, o.
nie da się nic robić na nim.
Dobra, daję heada, jeśli podsadzili, nie? A. No tylko mam 14 HP.
Ja pierdolę. Tu.
Skąd on wiedział? No i głupko, widzowie, pierwsza gierka.
Nie wiem, ale ten Leszu jakiś dziwny był. Ten Leszu był jakiś strasznie dziwny, jakiś.
No coś mu nie pykło.
Jest tu, jest tu.
Idę.
O!
Dobra, ja na czas, na czas.
Jeszcze przeczekaj chwilę. Jeszcze. Uciekaj tak przed nim, uciekaj ciągle.
O, ma mało.
Ładuj go. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chciałem go skosować.
Dobra. Łatwo.
Jak widziałeś, jak się chciał schować?
Gdzie chowano?
Pewnie, więc to jednak jest zły pomysł.
No właśnie, ty. No dobra, nie, teraz to serio właśnie.
No! Głowę mi dał.
No on wszystko trafia, ten Monkey.
Jest tu. Dostał. Dead. Jest jeden.
Dobra, dawaj, raszujemy ich. Tyle. Jest drugi. Dobra, zaczęło się dobrze. Palą w końcu. Flash. Ty, co ty żeś zrobił? Dwie głowy. Się ja ich obiłem, a ty żeś głowę strzelił jeszcze, nie?
Możliwe... Nie no, nie może w sumie mieć pompy. Jest tu ziomek!
To zabiłeś go.
Trzy... Nie.
Wieloryb został. Był.
Głowę dostał.
Heda dostał.
No. Dostał! Dawaj, dawaj, dawaj! On jest tam w środku.
No co, ja mam jakiegoś Glocka. O.
No i dobrze. Blok starczy.
Nie ma chyba.
Chodź, wejdź na mnie.
Jest jeden, dostał.
Zabiłeś.
Nie wiem, gdzie drugi.
To drugi to jest ten z pompą. Chodź.
Biorę pompę, w dupie to mam, patrz.
Poczekaj. Plant.
Ja nie wiem gdzie, może od pleców chciałem. Ja patrzę tu.
Nie wiem, skamp. Ja patrzę schody.
Jest. Łatwo.
Nice.
No i ładna wygrana, no. On miał 100. Co? On lepiej... O jeden... Tak. Gówno. Jakiś mem po prostu, czy coś, tylko mówiąc. O, Inferno. Inferno. Rapa AWP.
Patrz, jaka jest wasza ulubiona mapa.
StatTrak, Glock, Glock StatTrak. Uuu. Dobra, patrz. Dobra, no scope. Uuu.
Ile zadaje taki granat idealnie pod ciebie?
No scope. Co?
Ile zadaje granat perfekcyjny pod...
No nie wiem, no z 50 no chyba. Na pewno. Ja się nie wiem, czy więcej. Zależy właśnie w jakiej odległości, nie? Bo milionu HP. Gdzie chłop się ładuje, ty? Dostał? O.
Ja nie wiem, gdzie w ogóle trafiają z tego digla. W sensie nie z digla, tylko z USP-ka.
Jest tu.
Było w ogóle.
Dostał chyba? Nie wiem. O ty. S? Myślę, że tam może być. O, jednak źle. Muszę przeładować. No ja! Ja idę balkonem. No i jest, był na balkonie akurat jak poszedłem. Drugi, nie wiem gdzie. Możliwe, że na lewo w tej wnęce jakiejś. Jakoś się, o. Jak tam to się nazywało?
Co?
Kopit jakiś, nie wiem.
Ja nie byłem widoczny.
Jak on... AWP. Ma chłop stupy se wyjął. Ech.
Aha. Po lewo tam.
Nie, ja nie mam po co. O.
Nie no, to jest...
Mastera robię, nie? Znaczy. U ciebie jest?
No skąd on leciał?
No! Jest. W tym domku jest. Tu.
Ja jestem szczerze.
Dead? Minus 20. Co?
Bo ja nie wiem.
20 HP mam.
Widzę, tam daleko w takich drzwiach jest.
No ja. No a nuke ja mam nuka najrzadziej, nie? <laughs>
O, stoją we dwójkę tu.
Dostał sporo. Dostał głowę ładnie.
O.
Jest tam przy białym kontenerze. Jest tu na side. No ładnie, ładnie. Jest. Dead.
Słyszę.
Idzie, jest u mnie, jest u mnie, jest u mnie. Na oknie. Zabiłem go.
Dobra, no.
To się nazywa refleks.
Lepszy, ten lepszy.
Ty, zbagowałem się.
Drugi siedzi w tym.
O, gdzie jestem? Ja mam 1000 pingu, rzuciłem granat i nie wiem, gdzie on jest. O, CS-a mi wywaliło.
Co jest? Mi też, dołącz ponownie.
Europa, Holandia, serwer znajduje się pod dużym. No wywaliło mnie w takim momencie, no.
Mnie też wywaliło.
Nie wiem, pajasę idę, nagle mnie zblokowało, nie mogłem się ruszyć. Potem rzuciłem granat i go nie było, a potem jakiś czarny ekran i nie wywaliło.
Dołączyłeś ponownie do tego meczu?
Nie no, nie mogę dołączyć właśnie. O, jest.
Jestem.
Dołączam. Ale to dla nich punkty będzie, czy co? Nie, tyle samo jest chyba.
Uważaj, bo tu ciągle raz. Tutaj ciągle przychodzi domu.
Jest tam.
Głowa.
Dobra, czy ja tam...
Jest. Jest, jest.
Jak on mi... Nie. Tak instant grabę, tak? Instant grabę mi trafił. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz. Przegramy.
No nie możemy kolejnej przegrać.
Dobra, nie ruszujmy tak. Zostańmy. Tu antyterroryści są po to, nie?
No nie! Drugi będzie w tym oknie.
No! <sighs> Nie, ja wychodzę.
Kończymy odcinek.
Dobra, co widzowie, gówno w dupie. Mieliśmy tak.
Dzisiejszy mecz
Przegrana A nie, to nie dzisiejsze chyba. No to dzisiejszy odcinek taki gówniany, bo wygraliśmy chyba dwie albo jedną rundę. I ogólnie to ja wychodzę i włączam CS-a.
przegraliśmy.
Siema.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get good. Always.